Cześć wszystkim! Jesteśmy w naszej szkole.
Szkole Podstawowej imienia Marii Konopnickiej w Stężycy.
Dziś zapytamy naszych kolegów i koleżanki, co myślą o wolontariacie.
Idziemy! W naszej szkole wolontariat zajmuje ważne miejsce. Uczniowie Szkoły Podstawowej imienia Marii Konopnickiej w Stężycy od wielu lat chętnie angażują się w różne akcje charytatywne, pokazując, że pomaganie innym uczy wrażliwości i odpowiedzialności.
Dla mnie wolontariat to pomaganie innym i robienie czegoś dobrego.
Wolontariat daje mi radość i satysfakcję. Wolontariat uczy mnie, że nawet drobne gesty mają znaczenie.
Bycie wolontariuszem to dla mnie nie tylko pomaganie innym, ale też, też wspólna zabawa i nauka współpracy.
Sadzenie żonkili, kwestowanie czy zbiórki dla hospicjum to dla mnie sposób, żeby pokazać, że młodzi ludzie też potrafią pomagać. Czuję, że robię coś ważnego.
Włączam się w akcje szkolne, bo chcę pomagać tym, którzy tego potrzebują.
Wolontariat daje mi poczucie, że realnie mogę zmienić świat na lepsze.
Wolontariat uczy mnie empatii i współpracy.
Warto być wolontariuszem, bo każdy gest może komuś pomóc.
Lubię włączać się w akcje szkolne, bo wtedy czuję, że mogę realnie pomóc komuś w potrzebie.
Lubię działać razem z kolegami i koleżankami, bo razem możemy więcej.
Dla mnie wolontariat to sposób, żeby, żeby pomagać innym i czuć, że robię coś naprawdę ważnego. Każda akcja daje mi dużo radości i satysfakcji.
Lubię widzieć, że moje działania mają sens.
Razem pomagamy! Razem zmieniamy świat! W Stężycy pokazujemy, że wolontariat nie jest tylko dodatkiem do szkolnego życia, lecz jego ważnym elementem, który uczy wrażliwości, solidarności i odpowiedzialności.